No to dzień dobry, misiaczki, w ten piękny dzień. Ja jestem Jakub Kotuła, to jest Fit on Trip i dzisiaj zapraszam was serdecznie na spacer, a podczas spaceru będzie Q&A, także zapraszam. No to w sumie jeszcze zacznę od takiej krótkiej historii, co się w ogóle podziało ostatnio. Poznałem sobie takiego ziomeczka. Ma na imię... <laughs> On ma na imię Ahmed, ma 18 lat. Lat, ty. I wracałem sobie z knajpy, nazwijmy to z pracy na kompie, do domu. Ja mieszkam na takiej wsi teraz aktualnie, gdzie no nie ma światła, to jest totalnie koniec świata pod górami. I tak idę sobie, idę, gadam sobie przez telefon, czy tam nagrywam jakąś wiadomość. I nagle zatrzymuje się koło mnie czarny pick-up, nie? I mówię, okej, ciemno, nic nie widzę, nie widzę w ogóle twarzy ludzi, ale twarze ludzi mówią do mnie, żebym wskakiwał do auta, bo tu jest niebezpiecznie i że mnie podwiozą, bo gdzieś tam mnie kojarzą, bo już tam mnie widzieli, że gdzieś tam sobie łaziłem obok. No i mówię, no jak to ja? Nie znam ludzi, jest ciemno, w jakiejś dziwnej dzielnicy, mówię, no dobra, wsiadam, nie? <laughs> No i faktycznie podwieźli mnie tam kawałek pod dom, wymieniłem się z tym ziomeczkiem jakby numerami, bo mówił, że coś tam możemy se pozwiedzać, poogarniać. Mówię, no dobra, no ja jestem otwarty na znajomości. No i co, no i w końcu się spiknęliśmy. No i okazało się właśnie, że co jest fajne, że jakby zagadał po to, jakby zauważył, że jestem gdzieś tam, że na pewno mówię po angielsku, skoro jestem tutaj, jestem biały. To stwierdził, że można to jakoś wykorzystać, więc się zakumplujemy, pogadamy po angielsku, więc on się nauczy trochę angielskiego, pokaże mi coś w zamian tutaj, jakąś okolicę i tak dalej. I jakby, wiecie, taka wymiana kulturowa, to jest naprawdę mega fajne, że są tutaj ludzie też, którzy chcą się rozwijać, którzy chcą sobie po prostu, chcą się nauczyć czegoś nowego, nauczyć się czegoś więcej. Także no moi drodzy, taka fajna historyjka, teraz idziemy sobie w góry i tak po drodze będę wam odpowiadał na pytania, które mi zadaliście. Hello, mambo! No i tak to właśnie wygląda. Także moi drodzy, zaczynamy. Pierwsze pytanie. Ile znam języków, których i jakich najczęściej używam, będąc za granicą, żeby się komunikować? Bardzo fajne pytanie z tego powodu, że mam Tutaj do powiedzenia tyle, że w sumie mówię i po polsku, mówię po angielsku, cały czas uczę się hiszpańskiego, mówię po hiszpańsku. Zawsze i teraz to jest fajne z językami, że w każdym kraju, w którym jestem, staram się nauczyć na początku takich, wiecie, podstawowych słówek jak cześć, jak co tam, jak tam, dokąd jedziesz, dziękuję, przepraszam i tak dalej. Taki totalnie basic, bo to mega skraca jakby dystans między tobą a tubylcem. I to zauważyłem tutaj, że jeżeli znam kilka powiedzonek w Swahili, to w ogóle to ludzie zupełnie inaczej do mnie tutaj podchodzą, co jest naprawdę, naprawdę piękne. A co właśnie jeśli chodzi o komunikowanie się z ludźmi w krajach, w których nie mówią po angielsku, to to, że używam gestykulacji i jakby pewnego sensu mimiki twarzy, emocji i tak się właśnie komunikuję z ludźmi. Na przykład w takiej Mongolii jak byłem, no to tam raczej nikt nie mówił ani po polsku, po angielsku, mało kto tak naprawdę, więc trzeba było sobie radzić na gesty. I faktycznie zawarłem nawet kilka fajnych przyjaźni, mówiąc gdzieś tam bardzo, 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 bardzo płytko po angielsku, dosłownie na 3 słowa po angielsku, w sensie yes, no i tyle. A tak to w większości na gesty, nie? Także moim zdaniem, jeżeli ktoś chce się dogadać, to się zawsze dogada. I to jest taki protip, jeżeli chcecie podróżować, albo jechać gdzieś za granicę, albo boicie się, że po prostu, że oni nie pojadę, bo nie znam języka, to nie jest żaden problem. Wystarczy być otwartym i jak będziecie chcieli się z kimś porozumieć, zamówić wodę, to ją zamówicie, biorąc pod uwagę, że prawie wszędzie jest internet i możecie sprawdzić w translatorze, dlatego tak to wygląda. Czym robię foty na Instagrama? Na Instagrama robię foty iPhone'em 7, ewentualnie używam zwyczajnie screenów z filmików, z kamery, która nazywa się DJI Osmo Pocket wersja pierwsza. Do kiedy zostajesz na Zanzi? Nie byłem jeszcze na Zanzibarze i w sumie to nie wiem, czy będę w ogóle tam jechał, chociaż myślę, że tak za miesiąc, za półtora miesiąca chyba sobie tam wpadnę. A ile zostanę? Pewnie z 3-4 dni, bo to chyba taki, no nie do końca mój klimat. Jak myślisz, ile czasu zajmie ci obecna podróż i ten? No ogólnie to życie to podróż, więc pewnie do śmierci. <laughs> Do końca. A kiedy będę planował wracać do Polski? No pewnie jak mi się zachce. Nie mam planu, kupiłem bilet w jedną stronę, jestem na razie w Tanzanii, a gdzie później będę jechał, co będę robił, nie mam pojęcia. W tym kraju chcę zostać jeszcze na pewno z miesiąc. Zobaczymy, co tu jest ciekawego do zrobienia, co tu jest ciekawego do poznania, do nagrania i doświadczenia. A później będziemy myśleć. W ogóle ciepło jest i mi pot pada do oczu. Oh.
Co robisz, żeby utrzymać taką rzeźbę w podróży, jeżeli jesteś w miejscu, gdzie można jeść tylko jajka? Ogólnie to nie jest tak, że można jeść tylko jajka. Jest mało miejsc takich, gdzie można jeść tylko jajka. No ale jak jem tylko jajka, no to po prostu dużo trenuję. Jakby to jest chyba moja recepta jakby na trzymanie formy, która no też nie do końca. Ostatnio trochę spadło mi kilogramów, ale przez to, że bardzo dużo chodzę, no jest ciepło po prostu, nie? W sensie tak, no jemy mniej, bo to jest cięższa dostępność produktów keto, więc faktycznie no ciężko mi to ogarnąć, ale mimo wszystko daję radę i ja wolę na przykład wolę nie zjeść nic, niż zjeść jakieś beznadziejne frytki, niż inny syf. Ale odpowiadając na pytanie, no to jem dużo jajek, <laughs> tak żeby chociaż zapotrzebowanie kaloryczne było. Staram się do tego dorzucić jakieś awokado, jeżeli jest. A jak są tylko jajka, no to recepta to jest dużo trenować, dużo ćwiczyć, ale też nie tak, żeby się zajechać, żeby po prostu nie było czasu na regenerację, bo regeneracja, pamiętajcie, też jest bardzo ważna. Jak myślisz, skąd wzięła się poprawność polityczna na temat określenia koloru skóry? Nie będę wymawiał tego słowa, bo już mi obcina YouTube wystarczająco zasięgi przez to, że się wypowiadam na takie tematy. Skąd się wzięła? Wiesz co, nie wiem. Przeczytałem pytanie i od razu odpowiadam na totalnym spontanie. Wydaje mi się, że wzięła się z tego, że jakby ludzie nadali temu słowu jakby inne znaczenie. Że to słowo to już nie jest jakby tylko słowo określenie koloru, a określenie kogoś, kto na przykład pracuje za darmo. Kogoś gorszego. Jakby ludzie jakby przypisali sobie pewnego rodzaju cechy do jakby znaczenie do tego słowa. I wydaje mi się, że dlatego jest to obraźliwe. No wiemy, no język cały czas jakby się rozwija, cały czas tworzymy jakby ten nasz język. Mamy dużo jakby takich i z angielskiego, nie angielskiego, wiecie no jak to po prostu powstaje, nie? I po prostu wydaje mi się, że z tego jakby ludzie sami to zrobili. Czy wykonywałem przed przyjazdem tutaj jakieś szczepienia? Nie. Jedyne takie szczepienia, takie nazwijmy to egzotycznymi, mam zrobione na żółtą febrę, którą robiłem 3 lata temu w Hondurasie. Zrobiłem to za darmo i w sumie tyle. Nikt nie kontrolował mi na granicy żółtej książeczki, której notabene nie mam, ale tak to nie mam. Nie mam żadnych szczepień. Czy to mądre, czy nie, ocencie sami.
Zauważyłem, że cały czas nosisz czapkę albo zakładasz chustkę na głowę, na włosy. Ukrywasz coś? <laughs> Niesamowite pytanie. Nie, noszę czapkę, bo lubię, opaskę też, bo lubię. Przede wszystkim włosy lecą mi na mordę i z tego powodu muszę mieć coś na głowie. A jestem w takim klimacie, jestem w takich warunkach, że jakbym spinał włosy gumką, one byłyby ściśnięte cały czas, to zwyczajnie by mi się łamały i zwyczajnie w końcu bym się stałbym się łysy. Także nie, jakby nie ukrywam nic, <laughs> nie mam czego. Po prostu jest to jakby utrzymanie jakby mojej, nazwijmy to, fryzury. Poza tym serdecznie zapraszam, w link jest Pocket Sulu, jakby ktoś chciał czapę taką z daszkiem korkowym, drewnianym, ewentualnie taką fajną zimową, wbijajcie na Pocket Sulu, macie 10% zniżki na hasło fit on trip 1. No i tyle. No i no oczywiście Pocket Sulu zapraszam serdecznie. Sobie zobaczcie spodeneczki, piękne, fajne, wolność w gaciach. No i tak sobie szliśmy i w sumie odpowiadałem wam na pytania i tak z przyzwyczajenia w sumie złapaliśmy stopa i podwiózł nas w sumie niemiecki ksiądz, a my jesteśmy już prawie na miejscu. So thank you so much. It was really nice, nice to meet you. No i my w ogóle sobie siedliśmy w takiej knajpce, tak żeby za chwilę jeszcze pogadać i nagrać za chwilę jeszcze jedną fajną rzecz, bo będziemy nagrywać za chwilę, będziemy się uczyć Swahili i polskiego nawzajem, także będzie naprawdę zabawnie. A kolejne pytanie brzmi, czy w Tanzanii edukacja jest płatna? I teraz sytuacja wygląda tutaj w taki sposób, że edukacja jest darmowa. No wiadomo, są publiczne i są prywatne szkoły, za prywatne się płaci i są wiadomo lepsze, lepiej jakby wyposażone i pewnie jest lepszy personel, więcej nauki. No a publiczne są za darmo, są takie jakie są, pokazywałem wam w poprzednich odcinkach. I taka informacja a propos edukacji to jest jakby tutaj tak naprawdę obowiązek. Każde dziecko musi iść do szkoły, w sensie musi się uczyć. Tak czy inaczej, chodzą po prostu, no to jest jakby obowiązek. Tak jak w Polsce w sumie obowiązek szkolny, tak samo tutaj. Dlatego te szkoły funkcjonują tak jak funkcjonują, no ale funkcjonują, bo po prostu dzieci muszą się czegokolwiek uczyć. No i moi drodzy, ostatnie pytanko, czyli jakie mam plany i jak długo planuję tutaj zostać? Kurczę blade, nie mam tak naprawdę żadnego ścisłego planu. Przyjechałem tu, jakby kupiłem bilet w jedną stronę, no i dzieją się rzeczy po prostu, nie? Daje się nieść jakby tej przygodzie. Jeszcze wiem, że takiego planu to tak naprawdę chcę jeszcze wrócić do Dar es, do Jeremiego, ale tak to lecę po prostu z totalnym flow, dzieją się rzeczy takie, a nie inne, że po prostu no sam nie wiem, co ja będę jutro robił.
Więc nie mam planu. Pewnie chciałbym polecieć gdzieś jeszcze za granicę. Myślę, że polecę do Ugandy, możliwe, że pocisnę sobie na południe jeszcze do Zambii albo do Mozambiku. Wszystko zależy od tego, co się będzie działo tak naprawdę na dniach. Wszystko dzieje się po prostu mega dynamicznie i totalnie daje się temu nieść. I to jest chyba najpiękniejsze w podróży, że no nie da się tego zaplanować. Można zaplanować sobie wakacje, ale podróży się nie zaplanuje. Jeżeli chce się przeżyć fajną przygodę, fajną podróż, no to niestety nie da się tego zaplanować, nie? Bo cały plan jakby niszczy całą kreatywność i wyobraźnię. Dlatego po prostu lecimy z tematem i tyle. No ja dziękuję wam za to, że słuchaliście moich odpowiedzi. To są takie krótkie filmiki. Jeszcze w międzyczasie nagraliśmy taki szybki poradnik z tym, z jak mówić w języku Suahili, czyli takie podstawowe, podstawowe zwroty w tym języku, którego używa się tak naprawdę i w Tanzanii, i w Kenii, i w Ugandzie, i w sumie tutaj jeszcze chyba prawdopodobnie w Mozambiku. O ile jestem... No, prawdopodobnie tak. Także może wam się kiedyś przyda. Ja wam dziękuję serdecznie za oglądanie. Oczywiście zadawajcie pytania, zostawiajcie komentarze, udostępniajcie, subskrybujcie, lajkujcie i tak dalej. W linkach macie wszystko, znaczy w linkach, w opisie macie wszystkie linki. I co? I życzę wam miłego wieczorku, a ja jutro już uciekam dalej. Dzisiaj strasznie luźny dzień, po prostu taki na totalnym chillaucie. No także do zobaczenia już wkrótce w podróży.